Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri, a oto jest kolejny odcinek serii Pokemon Fire Ash. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku udało nam się pokonać zespół R, który oczywiście próbował w swój niecny sposób zawładnąć czerwoną wściekłością, czyli Shiny Gyaradosem. Poznaliśmy Lensa, czyli czempiona regionu Johto, który oczywiście opanował mm, wściekłego Gyaradosa i go złapał, a my opanowaliśmy sytuację z zespołem R. Czekamy mm, u bram praktycznie Mahogany, w którym czeka nas walka o kolejną odznakę, którą mam nadzieję dzisiaj uda nam się zdobyć, jak dobrze pójdzie. Raczej nie będzie tam nic wielkiego do ogarnięcia, jeśli chodzi o to miasto. Także to nas dzisiaj czeka. Kochani, na samym początku odcinka zapraszam Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, jeżeli się podobało. Komentarz koniecznie z imionami, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, przejdźmy już do team recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Kubuś na poziomie trzydziestym dziewiątym z abilitką Insomnia. E, trzymający Lucky Egg z atakami Air Slash, Hypnosis, Extrasensory i Psychic. Kolejnym Pokemonem jest Herkules na poziomie trzydziestym szóstym z abilitką Torrent, trzymający Mystic Water i z atakami Scald, Crunch, Slash i Ice Fang. Kolejnym Pokemonem jest Serving na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Blaze, trzymający Charcoal i z atakami Flamethrower, Flame Charge, Lava Plume i Quick Attack. Kolejnym Pokemonem jest Agent na poziomie pięćdziesiątym ósmym z abilitką Static, trzymający Light Ball i z atakami Discharge, Thunderbolt, Nuzzle i Quick Attack. Kolejnym Pokemonem jest Aria na poziomie trzydziestym szóstym z abilitką Overgrow, trzymająca Miracle Seed i z atakami Magical Leaf, Energy Ball, Synthesis i Poison Powder. I ostatnim Pokemonem jest Vanessa na poziomie dwudziestym, ponieważ ją troszeczkę podtrenowałem w międzyczasie przed odcinkiem. Z abilitką Pick Up trzymająca Experience Share i z atakami Tackle, Rollout, Takedown i Defense Curl. Tak się przedstawia drużyna. E, Vanessa powróciła, ponieważ posłuchałem się Was w komentarzach. Nareszcie mogłem to zrobić pod e, odcinkiem, kiedy mi się wykluła Vanessa. Podpowiedzieliście mi, że Vanessa była w składzie zamiast Heracrossa. Powinna być właśnie Vanessa po wykluciu. Tak też zrobiłem, dopiero teraz niestety, także przepraszam Was za to moje takie trochę niedopatrzenie, ale no niestety nie miałem tego gdzieś tam w swojej rozpisce, którą posiadam, że Vanessa powinna być w drużynie. Myślałem, że po prostu wykluła się i aż ją odesłał, a używał dość bardziej doświadczonego Pokemona, jakim jest mm, bez wątpliwości Heraklo, Heracross, Heracross.
Także no myślałem, że używał Heracrossa, a niestety nie. Używał potem właśnie mm, przez jakiś czas e, swojego Phanpy'ego. Dobrze, jesteśmy w Mahogany Town. Tutaj czeka na nas e, jakiś profesorek. Podejrzewam, że to jest jakiś asystent profesora Oaka, bądź nie. The Lake of Rage was attacked. Who would do such a thing? Aha, czyli to nie jest żaden e, asystent. Mm, na to się rozchodzi. Wejdźmy może sobie tak już powoli, pozwiedzajmy to miasto. Tu nikogo nie ma. Tutaj mamy gym, bardzo fajnie. Oczywiście gym liderem jest Pryce, z którym powinna nam dość łatwo pójść walka, ponieważ na pewno ma Dewgonga i na pewno będzie miał Piloswine'a. Obejrzałem sobie ten odcinek, żeby być w miarę w miarę poinformowanym, jak ta walka przebiegała, ponieważ gdzieś tam wyczytałem, że Phanpy walczył z Pryce'em i mówię, kurde, wykluła się, wykluł się dopiero Phanpy i użył go w sali, ale nie, w sali użył um, Cyndaquila, który pokonał Dewgonga. I potem walczył um, Piloswine, który oczywiście pokonał Cyndaquila, a Ash użył Pikachu. Um, I potem e, Ash ogółem wygrał przez mm, poddanie się. Poddał się Pryce. Mm, także tak to wyglądało. Pryce poddał walkę. Tu już mamy drogę numer czterdzieści cztery. Nic wielkiego nie ma w tym mieście, więc możemy się w sumie... Nie wiem, czy z tym dziadkiem gadałem, czy nie. Mm, więc możemy się bujnąć do sali bezpośrednio, bo nic więcej tutaj na nas nie czeka. A, czyli oczywiście trzeba będzie się tutaj bawić w ślizgawkę. Nie lubię tych e, zagadek ślizg ślizgawkowych, że tak powiem. Kurde, na pierwszym miejscu jest um, jest Noctowl. No nie chciałem Noctowla, szczególnie, że będzie Shellder jako pierwszy Pokemon. Mm. Dobra, niech idzie agent. Agent tak czy siak sobie poradzi bez problemu. Ja sobie zrobię trochę inaczej. Może wiecie? Um, nie będę walczył tak jak walczył, a, aczkolwiek no. Kurde belemole, no bo ja bym zawalczył odwrotnie na miejscu Asha. Najpierw bym użył właśnie Pikachu na wodno-lodowego Pokemona, jakim bez wątpienia jest Dewgong, a Cyndaquila bym zostawił sobie na Piloswine'a.
Ale no niestety Ash zrobił to inaczej i nie wiem, czy się bawić w ten sposób, czy nie, ponieważ ten Piloswine może znać jakiś ruch ziemny. To, że w anime ten Piloswine nie znał żadnego ruchu ziemnego, bynajmniej nie używał, z tego co pamiętam, to nie znaczy, że tutaj w grze nie będzie używał. W tym jest właśnie rzecz. Dobrze, Vanessa sobie expi przy okazji. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ w przyszłości Vanessa będzie mi potrzebna. I z tego co też co wyczytałem, widzicie, przygotowałem się trochę. Ash chyba dopiero Vanessę przywrócił podczas mm, Battle Frontier. Dopiero wtedy mm, przywrócił Vanessę do składu i tam ewoluowała w Donphana, znaczy on miał chyba samca. O, także no. Także no. Tak to wyglądało. Ja też dzisiaj jestem wykończony. Dobrze, że jeszcze mi się udało Jinx. Dobrze, że jeszcze mi się udało znaleźć chwilę czasu, żeby nagrać odcinek, bo chciałbym go jutro wstawić. Nie wiem, o którym, znaczy w poniedziałek. Nie wiem, czy wy w ogóle widzicie ten odcinek w poniedziałek. Czy może w jakiś inny dzień. Mam nadzieję, że mi się uda go zmontować jeszcze z samego rańca. No bo tak jak mówiłem, mam teraz taki bardzo newralgiczny czas, gdzie już się zaczynam przeprowadzać. Dzisiaj byliśmy też w mieszkaniu, trzeba tam posprzątać. Tam dziada z babą brakuje, naprawdę. Coś strasznego. No ale na to nie mam wpływu. Trzeba po prostu się wziąć, ogarnąć wszystko. Ja już swoje studio, bo ogółem muszę się wam pochwalić, że będę miał zupełnie osobny pokoik. Będę miał swoją samotnię, swój azyl, swoje miejsce na ziemi, gdzie będę mógł tylko i wyłącznie nagrywać dla was, sobie go urządzę tak jak chcę. Nie będzie w końcu żadnych kadrów na łóżka, meble, cokolwiek. Jedyne co za mną będzie, to będzie taki regalik, ale zresztą nie będę za dużo zdradzał, jaki mam pomysł na ten pokój, ale na pewno studio będę miał dużo, dużo fajniejsze. Postaram się też, muszę znaleźć sposób, jeżeli wiecie jak to zrobić, to mi możecie podsunąć pomysł, jak bezinwazyjnie w miarę zamontować te maty wygłuszające, bo chciałbym sobie tam wygłuszyć najbardziej jak się da ten pokój, ponieważ no, na te wszystkie moje projekty, między innymi też w sumie na, na nagrywanie slam, a w sumie slama to ty się naucz. Zamiast, zamiast takedown. Ile ma ten slam? osiemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć. Ciężko nim trafić, fakt faktem, ale no takedownem też ciężko trafić, jeszcze ma recoil.
Um, tak, na te wszystkie moje rzeczy, no między innymi też na nagrywanie. Fajnie by było, jakby było w miarę wygłuszone, to wtedy też będzie jakość dźwięku zupełnie inna, bo to echo się nie będzie, ten dźwięk się nie będzie odbijał od ścian, tylko będzie wygłuszony, fajny. Mm, bardzo bym chciał właśnie w ten sposób yy, to ogarnąć. Mam nadzieję, że mi się to uda. Mm, ale jak to wszystko będzie, to się okaże dopiero w praniu. Bo wiadomo, plany planami, a w rzeczywistości może się okazać bardzo bolesna. Ale takie mam marzenie. Może do końca roku uda mi się urządzić tak ten, to studio na tyle, żeby to wszystko wyglądało. Pomysł jest. O, Vanessa już może ewoluować. A co z tego pomysłu będzie, to się dopiero okaże. Dobrze, zajmijmy się Pokemonami. Tutaj już, o, Swinub. Został się nam ostatni przeciwnik przed Price'em. Więc jesteśmy coraz to bliżej. No i kurczę, no nie wiem, zastanawiam się, no już nie raz też tak robiłem, że walczyłem zupełnie odwrotnie niż, niż Ash i wychodziło mi to na dobre i podejrzewam, że teraz zawalczę odwrotnie, znaczy zawalczę tak jak Ash i to nie przyniesie takiego skutku, bo nie zapominajmy, że anime rządzi się własnymi prawami i tam czasami rzeczy bardzo niekonwencjonalne mają miejsce i działają, a w grach z reguły to jest albo niewykonalne, albo tak idiotyczne i durne, że kompletnie nie ma odzwierciedlenia z rzeczywistością. I pamiętajmy, że Ash w ogóle ma taki bardzo niekonwencjonalny styl walki. Ja w ogóle muszę się zabrać za, za review, bo mi się tyle teraz już naskładało. Są dwa odcinki, które muszę skomentować i cholipka, coraz mniej czasu mam na to. Za chwilę wyjdzie trzeci odcinek i jestem tak w czarnej, żeby nie powiedzieć części ciała, że to jest po prostu tragedia. Jak ja mam teraz tutaj... Ja muszę się jakoś tak odbić. Mm. Tak, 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 tak. Mm. No nie.
Hmm. Kurczę. A, bo ja się mogę tutaj za tymi bujać. Dobra, to nie. W tą stronę to nie. W tą stronę i w... Ej, czemu mi przejechał? Tej. Majster. Tyk. No, dobra. Udało się. <laughs> Mówię, kurczę, coś mi... Coś mi tu nie zadziałało. Nie tak miało być. Dobrze, bo to i tak będę mógł sobie wybrać Pokemony do walki. E, Pryce, hello there, young man, young one. My name is Pryce. E, just recently I found my long lost Piloswine. Właśnie, bo w tym odcinku, co oglądałem, tym pierwszym, gdzie poznali Pryce'a, e, wyszło, dlaczego Pryce był taki bardzo oschły co do swoich Pokemonów i traktował je bardzo przedmiotowo. Nie uważał przyjaźni z Pokemonami, tylko wręcz przeciwnie. Wykorzystywał je tylko i wyłącznie do walki, ponieważ w przeszłości bardzo kochał swojego Piloswine'a, z którym wygrywał dużo, ale raz przegrał z Magmarem i ten Piloswine go opuścił, znaczy się on myślał, że go opuścił, bo potem dopiero wyszło, że Piloswine wyszedł mm, w zamieci poszukać, em, poszukać takiej rośliny, która leczy poparzenie. Nie, nie wiem, coś tam herb, jak to, to, jakoś to się nazywa, już nie pamiętam. Napiszcie mi w komentarzu, bo teraz mi się nie chce tego szukać. Bynajmniej szukał tej rośliny, która leczy poparzenie właśnie dla Pryce'a, ponieważ on chciał go ochronić przed atakiem ognistym Magmara i sam został poparzony. A ten myślał, że go opuścił, bo potem już nigdy nie wrócił. A się okazało, że ten Piloswine spadł do przepaści i tam zamarzł i przez tyle, tyle lat tam był zamarznięty. Potem go znaleźli, aż go uwolnił za pomocą Cyndaquila, no i Pryce zmienił z powrotem swoje nastawienie do Pokemonów, bo wrócił jego przyjaciel, et cetera, et cetera. Bardzo wzruszająca historia. Także tak to wy wyglądało i też właśnie on o tym to mówi. Widzicie, jaki jestem przygotowany? Chyba pierwszy raz do odcinka jestem tak przygotowany, jeśli chodzi o Pokemony. Ja muszę sobie częściej takie rzeczy robić, że sobie obejrzę odcinek i wtedy będę mógł wam opowiadać. Widzicie? Kurde. Odrobiłem lekcję. <laughs> Docencie, zostaw łapkę w górę. Just recently I found my long lost Piloswine. It helped me realize the importance of bonds and trust with your Pokemon. Let's see if you have that. No dobra. Iść jak Ash, czy nie iść jak Ash? Powiem tak. Serce podpowiada mi, żeby iść jak Ash. W sensie tak, żeby być bardzo, jak już się przygotowałem do odcinka, to zrobić to tak, jak się należy, ale rozum podpowiada, że to jest bardzo głupi pomysł, bo on zapewne pierwszego Pokemona, jakiego użyje, to będzie Dewgong i Sernik może tego nie ogarnąć. Lepszy byłby agent.
Hmm, serce czy rozum? Serce czy rozum? Dobra, posłucham serca. Najwyżej mm, będę tego żałował. No okej, let's see. Dimitri versus Price. Dwa Pokemony, oczywiście Dewgong pierwszy. Na trzydziestym czwartym poziomie to nie jest tak źle. Sernik jest dużo, dużo wyżej. Użyję Lava Plume. Lava Plume jest silniejszy, no ale zobaczcie, to jest tak słabe na niego, bo on ma ten typ wodny walony. I ja tutaj nic nie zrobię. I tak jestem szybszy, więc Flame Charge niekoniecznie tu jest mi na rękę. Będę używał takich... Na szczęście on używa tylko Headbutt. Jeszcze nie jest szybszy, więc mnie nie sflinczuje. Ja za to mogę go poparzyć. Ice Beam, to to sobie możesz używać. Um. Kryt, kryt, kryt. Jest! Brawo, sernik! No i widzicie, jednak się trochę opłacało. Piloswine. No i chciałbym właśnie jak najwięcej ogarnąć sernikiem, ponieważ Pikachu, mimo tego, że ma pięćdziesiąty ósmy poziom, czy już nawet dziewiąty, to i tak za dużo tutaj nic nie zrobi. Fury Attack, no on właśnie znał ten Fury Attack. Mhm. No to co? Lava Plume, nie? Jedziemy. No prawie. Dużo się nie zostało. Takedown. Czy Recoil zdejmie go? Nie zdejmie, ale jesteśmy szybsi. Więc wystarczy jeden Lava Plume. Piloswine leży. Pięknie. Prawie fabularnie, no bo jeszcze teoretycznie powinienem użyć um, Pikachu, ale sernik podołał, więc nie było takiej potrzeby. Idealnie. Idealnie. Serniczku. Nie, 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 nie. Ty jeszcze sobie poczekasz. You've earned the Glacier Badge. Badge. Oczywiście, że badge. Here have this T M two. Hail. O, no, ale bardzo przydatny. No ale dobra. Jak to brzmiał tytuł ostatniego odcinka, darowanemu koniowi się w zęby nie patrzy. Czy nie ostatniemu, przedostatniego odcinka. Mamy jeszcze parę minut, więc ruszymy już w stronę Blackthorn City, bo tak się nazywa ostatnie miasto, gdzie mm, czeka na nas Claire. Tam do tamtej walki powrócą starzy przyjaciele, bo powróci i Vegan, i Nagonka, moi drodzy, powróci. Także mm, jeżeli czekacie na powrót Nagonki, zostaw łapkę w górę. Dobrze, Oddish. Mm, ale się żart trzyma dzisiaj normalnie. Ale to dobrze. W życiu trzeba być szczęśliwym. No jeszcze mnie otruł dziad parszywy. Mm, Flamethrower.
Dobrze, mamy to. Okej. Okay. Poparzenie. Ten, ten poison będzie mnie tu irytował trochę. Zasadniczo rzecz ujmując, to nie muszę walczyć z Sernikiem. Sernik ma wystarczający poziom, ma czterdziesty drugi. Mógłbym wziąć em, na pierwsze miejsce z powrotem swojego Noctoula, bo Noctowl też musi trochę expić. No ale już dokończmy to, to dzieło, które zaczął Sernik. To już dokończmy je. Dobrze, mamy to. Mhm. Coś jeszcze? Nie. Okej. Nie chce mi się wracać do centrum Pokemon. Aczkolwiek mam blisko. Użyjmy sobie Full Restore. A co tam? Bogaty jestem. Jeszcze mm, trochę kasy mi na pewno wleci. Za niedługo. Swoim se gazuj. Dobra. Mm. Kubuś, nie wiem, czy by to słyszeliście, ale ktoś po piskach sobie wyjechał. Okno mam znowu otwarte. Yy, bo jak żeby inaczej. Dimitri nie pomyślał, żeby zamknąć sobie okno do nagrania, ale na, na szczęście jest wieczór, więc jest troszeczkę mniejsze natężenie ruchu. Ale za niedługo mi się to skończy, moi drodzy, bo w mieście to już nie jest tak jak tu na wsi. Tu na wsi co najwyżej mi przejedzie jakaś ciężarówka albo ciągnik z gnojobusem. Um, a w, tam w mieście no to już troszeczkę inaczej to wygląda. Więc tam mm, będę musiał pamiętać o tym, żeby zamykać okno. No, Gigglypuff. Gigglypuff? Czemu on się nazywa Gigglypuff? A on się nie, na, nie nazywa Jigglypuff? Chyba że ma tak, takie imię, ale... Czekajcie, aż sobie wpiszę z ciekawości, bo to jest aż dziwne te, ta, to, to imię Gigglypuff. Z dwa G, tak? B, U... Nie no, normalnie on się nazywa Igglybuff. Czemu to jest Gigglypuff? Normalnie... No i już minusik do kajecika. No normalnie minusik dla tej gry. Chyba że no te Pokemony takie miały imiona, ale to wszystkie miały takie imiona. Gigglypuff? No aż normalnie Sweet Kiss. Świetnie, świetnie, no po prostu ideolo. No. <laughs> No. Kubuś, proszę cię. Kubuś.
Ogarnij się. No! Trzeba było normalnie na niego wrzasnąć, warknąć trzeba było. Dobrze, moi drodzy, Vanessa, dwudziesty siódmy poziom. Pięknie. No będziemy zaraz kończyć, jeszcze, jeszcze chwila. I możemy. Tu czeka na nas jakaś tam paniusia. Ja sobie bym chciał użyć jakiś um, Max Repel albo coś. Powinienem mieć, bo ostatnio kupowałem. O, mam dwa nuggety do sprzedania. Eee, Soothe Bell, Leftovers, Bulk Apricorn. Gdzie to jest? Gdzieś to tu powinno być. Black Bell. Jest. Max Repel. No i okej. Przejdźmy się tu tędy, ale oczywiście nie, bo tutaj też na mnie czeka. Eliksir. Bardzo dobrze, bo eliksir to jest akurat bardzo przydatna rzecz. Wbrew pozorom. Mm, no nie wiem, czy jeszcze zawalczyć tylko z tą i sobie odpuścić. Zakończyć odcinek. No to wychodzi Bean. Mamy Politoeda. Mm, użyję sobie Psychica, zobaczymy, ile to zabierze. To jest o, mało. Mało, panie, mało. To użyjmy Air Slash, zobaczymy. To już mamy od tego staba, więc powinno być ciut lepiej, ale to i tak dupy nie urywa, że tak powiem. Dobrze, skoro ty mnie nawalasz Water Gunem, to ja się zamienię i weźmiemy sobie Arię, która jest troszeczkę under level. Ojej, znowu się tu... Czasami tak wyskakuje, że, że są takie małe literki, taki błąd, ale to czasami. O, widzicie? To praktycznie wcale to nie jest widoczne. Szczęście nie przeszkadza to jakoś wybitnie. Trochę irytuje, ale nie przeszkadza. Myślę, że w następnej walce, bo to już, bo to chyba tylko tak czasami podczas walki. Na odcinku chyba pierwszy raz, nie pamiętam, czy się to yy, pojawiało, czy nie. Jumpluff. Użyjmy sobie Poison Powder. Bullet Seed to nie zadziała super efektywnie na szczęście. Jest trafiony. I możemy sobie użyć na przykład teraz zasadniczo Kubusia, fajnie by było. Ojej, no ale... No Bullet Seed to mi ściągnie Herkulesa. Serning ma trochę za duży level. Kubuś jest... Dobra, zostańmy Arią. Pobawimy się najwyżej. Ten Energy Ball nie zabierze praktycznie nic. Na szczęście od trucizny będzie tutaj zgarniany.
A, defensywa mu spada, chociaż tyle. Kolejny Energy Ball zabierze ciut więcej. I się jeszcze leczy. Wow, no i o to chodziło. O to chodziło, Aria. Brawo, brawo. No i teraz Magical Leaf na dobitkę, bo szkoda Energy Balli. Trzeba oszczędzać. I cyk. Był Jumpluff, nie ma Jumplufa. Zaraz zobaczymy, kto jest następnym. Mhm. Take Down. Dobrze widzę, że chcesz się nauczyć Take Down? A ty już znałaś Take Down, to nie chcę. Nie, nie, nie. Bo to nam niepotrzebne. Nie wiem, kto następny, nie widzę. Sunflora. No to co? Jedziemy. Poison Powder. Pięknie. Petal Dance. Ojej, ale to zabrało. Nie było super efektywne, a zabrało. No ale tak czasem bywam. Dobrze, to już żeby się nie bawić jakoś wybitnie, bo szkoda czasu na to. Jedziemy, serniczek. Flamethrower. Powinien wystarczyć. No i pięknie w ogóle tutaj nie pozostawiam złudzeń. Ktoś następny? Bellossom chyba. Dobrze widziałem, dobrze widziałem. Sernik tutaj sobie na spokojnie to ogarnie. Pięknie, mamy to. Eee, Okej. dwudziesty któryś tam poziom dla Phanpiego. Eee, Aria chce ewoluować, ale ty już nie ewoluujesz. Na ciebie jeszcze przyjdzie pora. No dobrze, kochani, zakończmy ten odcinek tutaj w tym miejscu. W dzisiejszym odcinku udało nam się zdobyć kolejną, siódmą już odznakę z regionu Johto. Przed nami ostatnia odznaka w Blackthorn. Tam musimy się udać. Tam musimy odzyskać nasze jeszcze dwa Pokemony, czyli Wegana i, uwaga, Nagonkę. Także mm, wyczekujmy, bo to będzie spektakularna bitwa z Claire i będziemy się szykować już powoli do ligi, także mm, fajnie, w miarę sprawnie nam, no z małymi, że tak powiem, przerwami, ale sprawnie dość poszło Johto. Przed nami Hoenn, także bardzo, bardzo mnie to cieszy. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny i oczywiście jeśli podoba Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.
To nie czas, by wątpić w mój ruch. Trzymam się ściśle wybranych dróg. Wraz z przyjaciółmi przemierzamy świat. Nigdy już więcej nie ucieknę od walk. Chcę zostać mistrzem, to jest mój cel. Spełnić marzenia i uwierzyć w nie.